Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym odcinku Churchologii kolejny rozdział z książki arcybiskupa Marcela Lefebvre'a List do zagubionych katolików. Jesteśmy mniej więcej w połowie tej książki, natomiast drugą książkę księdza arcybiskupa zatytułowaną Oskarżam Sobór w tym tygodniu skończymy. Będzie ostatnia część. Dlatego zachęcam, żeby wysłuchać filmu do końca, bo na końcu będzie informacja o ankiecie, w której będą mogli Państwo wybrać następną książkę, którą się zajmiemy. I oczywiście, jak zawsze, kto nie głosuje, ten potem nie ma prawa, odbiera sobie prawo moralne do marudzenia. A zatem przejdźmy do dzisiejszego fragmentu. Znaczy będą cztery fragmenty z rozdziału zatytułowanego Nowa Teologia. Ale proszę nie, nie przerażać się, bo to nie będzie jakieś abstrakcyjne i kompletnie oderwane od naszej rzeczywistości ludu Bożego. Pierwszy fragment. W pokoleniu, na które oddziaływał nowy katechizm, spustoszenia są już widoczne. Zgodnie z wprowadzonym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku wymogiem Świętej Kongregacji do Spraw Seminariów i Uniwersytetów, włączyłem do programu studiów w moich seminariach na początku nauki jeden rok zajęć z duchowości. Bardzo szybko musieliśmy rzecz powtórnie przemyśleć. Uświadomiliśmy sobie bowiem, że tym młodym ludziom, którzy przecież przyszli do nas z mocnym pragnieniem zostania prawdziwymi księżmi i których życie wewnętrzne było głębsze niż wielu ich rówieśników, brakuje fundamentalnych pojęć naszej wiary. Nigdy się o nich nie uczyli. Podczas roku duchowości musieliśmy ich uczyć katechizmu. My możemy niejednokrotnie w ogóle nie doceniać tego, jak tragiczną rzeczą jest spartolona katecheza. I powiedzmy sobie szczerze, to co ksiądz arcybiskup tutaj, tutaj pisze o tych odległych latach, to jak najbardziej tyczy się także Polski i katechezy, rzecz jasna, nie tylko w stosunku do tych, którzy są kandydatami do kapłaństwa, tylko do wszystkich. I teraz proszę sobie wyobrazić całe pokolenia, tak, już wychowane w taki sposób. Tu jest mowa o pierwszych katechizmach, takich posoborowych, ale tak naprawdę ten wydany w okresie pontyfikatu Jana Pawła drugiego wcale nie jest lepszy, bo wiele prawd jest już tam też specyficznie zredagowanych, nie mówiąc o tym, że nawet jak na warunki posoborowego nauczania, no to przynajmniej pierwsze wydanie było absolutnie wypełnione błędami. Wiele osób może tego nie kojarzyć, ale ja pamiętam, ponieważ wtedy jeszcze byłam na studiach teologicznych, jak duże było opóźnienie w wydaniu polskiej, polskiej wersji katechizmu. Nie wiem, czy Państwo to pamiętają, ale on wyszedł z bardzo grubym opóźnieniem. A wiedzą Państwo dlaczego? Dlatego, że nagle się okazało, że te nowsze przekłady Biblii Tysiąclecia, które są brane pod uwagę, nie są akceptowane w Rzymie. Już nie mówię o innych błędach, ale to był jeden z fundamentalnych powodów.
Tam były tak grube błędy, na przykład było napisane, że można uzyskiwać odpusty za zmarłych, a także za żywych. No tylko, że jeśli chodzi o żywych, to tylko i wyłącznie za siebie i to musiało się znaleźć w korigendzie, ale proszę wziąć pod uwagę, jak po prostu fundamentalny jest to błąd. Wydaje się, że rzecz taka zupełnie oczywista i nie mająca nic wspólnego z jakimiś tam reformami posoborowymi. Jeśli chodzi o ten rok duchowości, to w seminariach Bractwa, nie wiem jak, jak w innych wspólnotach tradycyjnych, ale w seminariach Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego po dzień dzisiejszy rzeczywiście jest tak, że ten pierwszy rok to jest taki rok poświęcony duchowości i formacji. I z tego też powodu Państwu zaproponuję na końcu filmu, żeby sięgnąć do takich książek księdza arcybiskupa, które są właśnie takie formacyjne i bardziej katechetyczne, a nie tylko publicystyczne, jak te dwie, które tutaj na pierwszy rzut żeśmy wybrali. Przejdźmy do następnego fragmentu. Schillebeeckx z Uniwersytetu Nijmegen wysuwa najbardziej oburzające koncepcje. Wymyślił transsygnifikację podporządkowującą dogmat o transsubstancjacji warunkom każdego z okresów historii. Natomiast doktrynie zbawienia przydzielił definicję społeczną i doczesną. King z Tybingi, jeszcze zanim zakazano mu nauczania w katedrze teologii katolickiej, to jest napisane kursywą, słowo katolickiej, kwestionował tajemnicę Trójcy Świętej, Dziewicy Maryi i sakramentów, zaś Jezusa opisywał jako gawędziarza ludowego, któremu brakowało jakiegokolwiek treningu teologicznego. I to jest cytat też kursywą, jakiegokolwiek treningu teologicznego. Schillebeeckx, King i Poyer zostali skarceni, ale nie ponieśli żadnych konsekwencji. Ostatni z wymienionych za książkę, w której przeczy cielesnemu zmartwychwstaniu Chrystusa. Tu jeśli chodzi o Kinga czy innych, to powiedzmy, że takiej specyfiki wiele osób nie zna, ale im po prostu, kiedy odbierano misję kanoniczną z tego powodu, że nawet jak na posoborowe warunki, to ich herezje były nie do wytrzymania, po prostu uczelnie tworzyły im alternatywne katedry, które były niezależne od kościoła, tak? Znaczy takie, które nie wymagały misji kanonicznej i oni nadal pozostawali pracownikami uczelni. No tylko kłopot jest taki, że zupełnie jest niejasne, dlaczego biskupi nie zdecydowali się na to, żeby ich po prostu zsekularyzować. Bo oni dalej biskupom podlegali, dalej pozostawali w stanie kapłańskim. Nie inaczej jest z heretykami w Polsce. I dlaczego Państwu mówię, że ta kwestia, nowa teologia, że to wcale nie jest takie abstrakcyjne? Dlatego, że jeśli od dziesiątek lat mamy wydziały teologiczne i mamy seminaria wypełnione heretykami, którzy kształcą, kształcą kapłanów, także kształcą świeckich, którzy będą katechetami, to mamy bardzo poważny problem. No wiele osób podkreśla, że no wśród polskich biskupów jest tylu ludzi z doktoratami. Po pierwsze, to rzeczywiście jest takie zalecenie w prawie kościelnym, żeby kandydat na biskupa miał doktorat. To nie musi być doktorat z teologii. To jest pierwsza kwestia. Jeżeli biskup nie jest doktorem teologii, czy na przykład prawnikiem, czy jakąś inną dziedzinę reprezentuje, to niekoniecznie jest lepiej przygotowany niż pierwszy lepszy ksiądz po tak zwanej duchowlance. Ale nawet jeśli większą część będą stanowić biskupi, którzy mają doktoraty z teologii, to mamy jeszcze większy problem, bo to oznacza, że to są ludzie jeszcze bardziej wytrenowani w herezjach niż ci, którzy po prostu poszli do seminarium i tam spędzili kilka lat. Następny cytat. Nie ma wątpliwości, iż zniesienie świętego oficjum, które zawsze było przez Kościół postrzegane jako trybunał wiary, uprzywilejowuje takie nadużycia. Wcześniej każdy, świecki ksiądz czy a fortiori biskup, mógł przedstawić świętemu oficjum dowolny tekst, dowolny artykuł i zapytać, czy Kościół uważa go za zgodny z doktryną katolicką. Po miesiącu lub sześciu tygodniach święte oficjum odpowiadało, i tu jest cytat: to jest poprawne, to błędne, to należy objaśnić, ta część jest prawdziwa, a ta fałszywa. Koniec cytatu. Takie sformułowania były. To już jest moje dopowiedzenie, <laughs> przepraszam, że te sformułowania, to że to tak to wyglądało. Ale dalej cytuję księdza arcybiskupa. Każdy dokument był więc sprawdzany i ostatecznie osądzany. Szokuje cię, że można przedłożyć trybunałowi czyjś tekst? A co się dzieje w społeczeństwie świeckim? Czy nie istnieje tu Rada Konstytucyjna rozstrzygająca, co jest zgodne, a co niezgodne z konstytucją? Czy nie ma tu trybunałów, które zajmują się sprawami dotyczącymi jednostek i grup? Zobaczmy, jak rzadkie są dzisiaj ingerencje kongregacji, znaczy, przepraszam, dykasterii, tak jak to się dzisiaj nazywa, dykasteria nauki wiary. Zresztą na jej czele no też stoi przecież bardzo wątpliwa figura, tak? Wybitny specjalista od teologii seksualnej, kardynał Całuśniak Fernandez. Ale tak samo nie zabierają głosu biskupi, poza jakimiś szczególnymi wypadkami. Nie zabierają głosu nawet konferencje episkopatów, jak to się dzieje przecież w Polsce. Mieliśmy przecież te idiotyczne jakieś takie spowiedzi z grzechów poprzednich pokoleń. Tak? To chyba była jedyna okazja w ostatnich, nie wiem, nastu czy nawet dwudziestu latach, kiedy episkopat polski zabrał głos. I zobaczmy, ile jest problemu z rozmaitymi księżmi celebrytami, którzy przecież potrafią głosić głupoty i herezje i też nie ma żadnej reakcji na to. Jeżeli nie eksploduje jakiś super skandal w mediach, to tak naprawdę nigdy nie ma żadnej, żadnej reakcji, żadnej informacji dla wiernych, że coś jest nie tak. Już nie mówię oczywiście o obsadzie heretykami wydziałów teologicznych i seminariów, no bo o tym była mowa przed chwilą. Ostatni fragment. Jednak w Kościele Trybunał przestał być dopuszczalny. Nie możemy już sądzić ani potępiać. Moderniści, tak jak protestanci, wyróżnili w Ewangeliach swe ulubione zdanie. I tu jest cytat. Nie sądźcie. Koniec cytatu. Ignorują natomiast fakt, że zaraz potem nasz Pan powiedział, i tu znowu już cytat, strzeżcie się fałszywych proroków, po owocach poznacie ich. Koniec cytatu.
Katolikowi nie wolno wydawać pochopnych sądów o przewinieniach i czynach braci, ale Chrystus nakazał mu strzec swojej wiary. Jak ma to robić bez krytycznej oceny tego, co ma do przeczytania bądź usłyszenia? Każdy pogląd budzący wątpliwości można było przedstawić magisterium. W takim celu istniało Święte Oficjum. Jednakże od reformy Święte Oficjum definiuje siebie jako Biuro Badań Teologicznych. Istotna różnica. Zobaczmy, ile razy pojawiają się jakieś materiały dotyczące czyichś wypowiedzi, dotyczących kwestii religijnej oczywiście, czy czyjegoś postępowania, albo czasami braku reakcji, tak? Bo przecież biskupi potrafią nie reagować wtedy, kiedy powinni. Jak często słyszy się to właśnie, że nie należy sądzić. Jest to po prostu w kółko powtarzane, choć jest absolutnie bez sensu. Jeżeli ktoś chleje na umór, to nazywamy go pijakiem, tak? Jeżeli ktoś kradnie, to mówimy, że jest złodziejem. Nie inaczej jest w kościele. W prawie kościelnym jest zdefiniowane, kto jest heretykiem. Ten, kto zaprzecza choćby pojedynczej prawdzie naszej wiary. Tymczasem dowiadujemy się, że takie stwierdzenie to jest obrażanie kogoś, to jest sądzenie, które powinno być zastrzeżone dla Pana Boga. Nic bardziej błędnego. A teraz obiecane ogłoszenie parafialne. Mają Państwo do wyboru trzy książki. Do następnych to pewnie nie będzie czerczologia, tylko po prostu katechezy. Pierwsza z nich to jest taka duża książka, zapewne wielu osobom znana. To jest po prostu Życie duchowe autorstwa arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. I oczywiście, gdybym omawiała tę książkę czy inne, to będzie to omówienie też poszerzone, jakieś na przykład fragmenty z Garrigou Lagrange'a w przypadku duchowości, czy ze świętego Tomasza z Akwinu z Sumy Teologicznej. Druga książka to jest nowość, to bardzo też polecam, Msza Wszechczasów, również arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. I trzecia to jest taka znana zapewne wielu osobom, polecana, katechizm świętego Piusa Dziesiątego. Odnośnik do ankiety jest oczywiście tutaj w opisie filmu, na samej górze, także zachęcam. Jeżeli ktoś chce wpisać tam jakieś komentarze czy jakieś specjalne życzenia, to jak najbardziej. Tymczasem dziękuję serdecznie za wysłuchanie tej czerczologii. Zachęcam do subskrypcji. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.